Cześć, z tej strony Emil. Dzisiaj przedstawię Wam lalkę Monster High z serii Picture Day. Będzie to Lagoona Blue. Nasza Lagoona Blue jest wyposażona w niebieską, taką turkusową teczkę, również szczoteczkę do włosów, tak aby można było ją uczesać. I z dodatków ma jeszcze torebkę z takimi kolcami, która jest różowa. Dodatkowo nasza Lagoona w tej serii ma pokręcone włosy, a jej uszy są przebite kolczykami. Lewy jest żółty w kształcie muszli, a prawy różowy w kształcie koralowca. Nasza lalka ubrana jest w turkusową tunikę ozdobioną czarnymi i żółtymi plamkami. Przepasana jest ona w pasie żółtym pasem przypominającym sznur. Tunikę utrzymuje różowy sznurek odbiegający od dwóch różowych muszelek na tunice. Ubranie zakończone jest żółtą falbanką. Lagoona nasza ubrana jest również w różowe legginsy. Buty dziewczyny są to niebieskie sandałki na obcasie. Na prawym nadgarstku lalki widnieje żółta bransoletka, a na lewym różowa. Nasza Lagoona rusza kolanami, nadgarstkami, łokciami i ramionami. Dodatkowo porusza jej się głowa i ma bardzo fajne, kolorowe, takie niebiesko-blond włosy. Do pudełka dołączona jest książeczka ze zdjęciami klasowymi, która jest również upiornym pamiętnikiem. W środku znajdziemy obrazki przyjaciółki naszej Lagoony, również miejsce na zdjęcia, jak i dołączone zdjęcia w formie naklejek i ogólnie całą klasę razem i podpisy wszystkich naszych koleżanek i kolegów ze Straszyceum z klasy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam Was na kolejny odcinek.